W studiu były emocje ogromne, bo przychodzi Ania Lewandowska. Każdy chciał z nią zdjęcie, ja mam.
Nie zna życia, nie zrobił kariery ten, kto nie pojawił się w Dzień Dobry.
Wow, ale, ale się zmienili.
I ugotuje, i potańczy, i poćwiczy, i jeszcze obchodzi.
To będzie sobota Mocy.
urodziny. Dzień dobry.
Cześć. Dzień dobry.
Ja po prostu wychodzę z założenia, że tofifi są dużo smaczniejsze niż kulki mocy.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Przez dwadzieścia lat trzymaliśmy rękę na pulsie i pokazywaliśmy narodziny największych sportowych gwiazd.
To jest niesamowite, jak tak patrzę, ile osób przewinęło się przez, mówię o gościach, przez, przez Dzień Dobry T V N.
Dzień dobry.
Cześć.
Magda Mołek, bardzo mi miło cię poznać.
Robert Lewandowski.
Zobacz, co mam dla ciebie.
To Robert zbudował ten stadion? Z Magdą Mołek, to chcecie mi powiedzieć?
Internautki, które już się w tobie kochają, mówią, że jesteś niezłe ciacho, ale ja wiem, że to ciacho jest pilnowane, nie?
E, tak, tak.
O Boże, ale perełka, ale skarb.
Robert taki, taki wiesz, taki dzieciak, nie? Świeżynka taka.
Wyglądają jak para nastolatków, która się umówiła na randkę w Łazienkach i nagle przyszła pani z kamerą i im przeszkodziła w kluczowym momencie.
Nie, to jest wzruszające, zwłaszcza ta druga rozmowa, gdzie oni są we dwójkę i Robert Lewandowski wygląda jeszcze bardziej na szczawika.
Wyjazd na Rolanda Garrosa jest już dla mnie przeszłością i teraz już liczy się tylko matematyka Polski.
Ale ja mam nadzieję, że gdzieś te zeszyty Igi Świątek zostały zachowane, bo przecież to na aukcjach teraz będzie osiągało zawrotne ceny.
A to jest niesamowite, że moim zdaniem Iga w ogóle się nie zmieniła.
Iga Świątek, która była bohaterką naszego reportażu, z nią także tata Tomasz. Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie.
Obserwujemy wybitną Polkę, którą zachwyca się cały świat. A ja pamiętam tę historię tej młodziutkiej, piętnasto chyba letniej dziewczyny, która opowiada na kanapie Dzień Dobry T V N o swoim marzeniu, o tym, jakby chciała, żeby wyglądała jej przyszłość. I to jest historia, która ze mną bardzo na długo zostanie.
Zaprosiliśmy Igę do Dzień Dobry jako takie właśnie młode, obiecujące zjawisko, nie wiedząc kompletnie, co się dalej z jej życiem wydarzy. Jestem dumny, że mogłem z nią pogadać jeszcze, jak była tym dzieciaczkiem odrabiającym lekcje.
W nocy Robert dowiedział się, że jest w zespole Formuły jeden.
W zespole Formuły jeden. Zostałem zaproszony na testy. Będę trzecim kierowcą, czyli takim jakby na dostawkę.
Normalny człowiek jakby usiadł, powiedział, wow, będę w F jeden, sztos, a on mówi, nie no, będę testował opony. Uwielbiam w nim to.
Nie podniecałbym się na razie, mam...
Wiesz co, ja w to nie wierzę. Facet jest pierwszym Polakiem, który będzie jeździł w Formule pierwszej. Program Dzień Dobry T V N towarzyszył wielu licznym osobowościom na drodze ich rozwoju. Tutaj mamy zapowiedź czegoś i od paru tygodni wiemy, że razem ze swoim zespołem wygrał legendarny wyścig Le Mans.
Co ci sprawia przyjemność poza jeżdżeniem? No błagam cię, coś poza jazdą.
Kolarstwo.
Masz, babo, placek. Znowu coś na kółkach, ludzie.
Ale, ale, ale dwóch i trzeba, i trzeba pedałować.
On ma cholernie duże poczucie humoru. Nie chcę powiedzieć, że się tego po Kubicy nie spodziewałem, ale to jest miłe zaskoczenie.
osiemnaście lat, proszę bardzo, osiemnaście lat, wchodzi chłopak w wiek dorosły, e, już miał ten błysk wokół.
Nie jesteś jeszcze bramkarzem Arsenalu Londyn.
Czemu?
No jak nie?
Jestem związany kontraktem z zespołem Arsenal Londyn, jestem bramkarzem Arsenalu.
Ale to jest z kolei cały Wojtek. Jestem bramkarzem Arsenalu i co mi zrobisz?
Trzeba jeszcze poczekać, ale, ale zawodnikiem Arsenalu jestem, prawda?
Miałam okazję prowadzić, tak przynajmniej się nam wydawało, rozmowę, która kończyła jego karierę.
Ja się na ten rok zatrzymuję i, i, i mam, mam zamiar robić nic.
Powiedział, że idzie na emeryturę, że będzie teraz zajmował się dziećmi.
Ja rzadko podejmuję decyzje, które potem zmieniam.
Jednak historia pokazała, że bardzo szybko od tego wywiadu Wojtek już zasilił drużynę Barcelony.
No niesamowicie widzieć tych ludzi, jak są um, na początku właściwie swojej podróży. Jak znamy dzisiejszego Wojciecha Szczęsnego i tego z Dzień Dobry T V N, wspaniałe rozpięcie tej historii.
To był taki czas, kiedy faktycznie piłka nożna w wydaniu kobiet była czymś egzotycznym. Dzisiaj na szczęście jest czymś zupełnie normalnym. No dzisiaj Ewa jest absolutną mega gwiazdą światowej piłki nożnej.
Różnica polega na tym, że była zdecydowanie lepsza od chłopców.
Ja jestem ogromnie dumna z kariery Ewy. To jednak było przedzieranie się przez męskie ego.
My mamy takich zdolnych dziennikarzy u nas w redakcji Dzień Dobry T V N i ci dziennikarze i dziennikarki wypatrują kogoś. No i tak było z Igą, tak było z Robertem, tak jednym Lewandowskim, z Robertem Kubicą i takich przykładów jest pewnie bardzo dużo.
Cześć, tu Dorota.
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na
dzień dobry kropka T V N kropka P L.